Witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony Mikołaj Dowejko, redakcja Goniec.pl, a moim i Państwa gościem jest były podpułkownik Agencji Wywiadu, a obecnie współautor powieści szpiegowskich, pan Marcin Faliński. Witam pana pułkownika.
Dobry wieczór.
I zaczniemy naszą rozmowę od pewnego podsumowania tego, co się działo przez te już 2 tygodnie z kawałkiem na Ukrainie. Można powiedzieć na dzień dzisiejszy, że Rosja nie osiągnęła swoich strategicznych celów militarnych, przede wszystkim nie zdobyła Kijowa, co wydaje się najważniejsze z perspektywy patrzenia na tę wojnę, a także odniosła bardzo duże straty, czy to w sprzęcie, czy to w ludziach. I czy według pana jakby skompromituje wizerunek Rosji militarnie i czy też jak skończy się ta wojna według pana, patrząc na to z lotu ptaka przez te wydarzenia, które mieliśmy okazję obserwować?
No w zasadzie, nie pamiętam, rozmawialiśmy chyba z 10 dni temu, o ile pamiętam, to już czas leci, czy 12 już chyba. I w zasadzie podtrzymuję swoją tezę, że wtedy ten pierwszy, w zasadzie niecały tydzień, te kilka dni decydowały się losy wojny. Ukraińcy przetrwali. Również mówiłem, że jeżeli będą trwać, będzie bardzo duża cena krwi, którą poniosą. W związku z tym no to się sprawdza niestety. Tragiczne doniesienia bez przerwy napływają, ale również napływają doniesienia o operacjach typu partyzanckiego czy specjalnego na tyłach kolumn rosyjskich, wojsk rosyjskich. Oczywiście opór regularnych oddziałów artyleryjskich, pancernych cały czas jest. Wbrew temu, co pokazują media społecznościowe czy telewizja, to nie obrona terytorialna bierze na siebie główny ciężar, to wyspecjalizowane jednostki armii ukraińskiej, w tym właśnie operujące jednostki specjalne na tyłach rosyjskich kolumn.
Natomiast możemy się zgodzić, że morale jest ważne, jeżeli chodzi o tego typu działania, no i dlatego pokazuje się ochotnicze jednostki, ale właśnie o te działania propagandowe, informacyjne i tym podobne chciałem zapytać, ponieważ wydaje się po tych 2 tygodniach, że Rosja na tych polach poniosła sromotną klęskę. Przede wszystkim no, takim najjaskrawszym przykładem pokazania skali tej klęski jest to, co robi grupa hakerska Anonymous, grupa niesformalizowana, wolna, niszczy strony rosyjskiego rządu, więc pod tym względem, pod względem czy to też wywiadowczym, gdzie przeciekają różne informacje z systemów rosyjskiego państwa i właśnie pod względem informacyjnym propagandy Rosja wydaje się przegrywać na każdym terytorium, na całym świecie, oprócz samego terytorium państwa rosyjskiego.
No tak, obie strony prowadzą wojnę informacyjną. Podawanie danych przez Ukraińców, tak jak dzisiaj się okazało, no są duże rozbieżności co do ofiar po stronie rosyjskiej od amerykańskich ocen tak zwanych wywiadowczych, nie wiemy co to za dane, ale to mówi się dane wywiadowcze, od 4000 do ukraińskich 14, w związku z tym to trzeba mieć też na uwadze. Właśnie tak jak powiedziałem wcześniej, nieujawnianie informacji w mediach czy w mediach społecznościowych o ruchach czy działaniach wojsk operacyjnych, to też jest taki rodzaj wojny informacyjnej. Te wszelkie zagrywki, które, nie wiem, w tej chwili to chyba jest pierwsza właśnie wojna również na TikToku, filmy, memy, no to jest też wszystko jakimś elementem. To tak do tego dochodzą wszelkie ataki hakerskie, skuteczne czy mniej skuteczne, czy czasem ośmieszające struktury siłowe Federacji Rosyjskiej.
No właśnie, tutaj tak skondensowaliśmy tą całą tą skalę porażki Rosji w tym względzie, natomiast na końcu wracając do zalążka, do przyczyn tej wojny, tak, czyli do decyzji osobistej najprawdopodobniej Władimira Putina, amerykański wywiad ustalił, stwierdził, że najprawdopodobniej Władimir Putin znajduje się w dużym odosobnieniu, otoczony przez bandę, można powiedzieć, pochlebców, ludzi, którzy jedyne co robią, to chwalą jego działania i dociekają, iż jest chory psychicznie, czy też oszalał delikatnie, nie wiem jak to dokładnie określić, natomiast że generalnie rzecz ujmując, że jego stan psychiczny nie jest zbyt zadowalający. Czy podziela pan te obawy, czy uważa pan, że można w tym względzie wierzyć amerykańskiemu wywiadowi?
No, trudno mi powiedzieć, ponieważ mówiłem o tym właśnie kilkanaście dni temu, opierając się na danych wtedy, na początku wojny sprzed kilku tygodni, które do mnie dotarły. W każdym razie wtedy No mówię, to już ponad miesiąc temu mówiło się, że Putin jest gdzieś właśnie na Uralu czy w górach Ałtaj, schowany w schronie atomowym, odizolowany od świata zewnętrznego. Wtedy się jeszcze wszyscy zastanawiali, czy to jest in minus, czy in plus, czyli odizolowany od jakichś racjonalnych doradców, racjonalnych głosów, czy jest odizolowany od właśnie tak zwanych jastrzębi prących do wojny. No teraz wiemy, że to była ta pierwsza sytuacja, odizolowany od świata zewnętrznego generalnie. Te wszystkie, to słynna narada, o której też wtedy mówiłem, gdzie został zrugany szef służby wywiadu zagranicznego Naryszkin, no pokazuje, że służby, być może tak zwane SWR, informowały go o rzeczywistej sytuacji, a GRU, służby wojskowe, no, zgłaszały mu informacje, które chciał usłyszeć. No jaki to ma skutek, to już wiemy. To jest bardzo nieracjonalne z punktu widzenia podejmowania decyzji. W związku z tym może daleki jestem od takiej oceny, że to już jest taka poważna choroba, ale na pewno pewne oznaki takich stanów zmiennych można zaobserwować.
Można też to określić bardzo tak delikatnie, że może po prostu Putin jest odrealniony na dzień dzisiejszy. Natomiast jeszcze o jedną rzecz chciałem zapytać w związku z tym stanem zdrowia psychicznego Władimira Putina. Wiele osób obawia się tego, że może zostać użyty arsenał broni nuklearnej. Czy uważa pan, że w ogóle jest takie zagrożenie, czy jest taka możliwość, czy jest to po prostu typowy straszak Rosji i trochę taka próba demobilizacji społeczeństw Zachodu?
No, jest to na pewno straszak, ale zawsze trzeba mieć na uwadze ten straszak, chociażby była bardzo nieduża szansa użycia tego w realu. Wszyscy, którzy są wokół Putina, bo no nie tylko Putin podejmuje taką decyzję, ja przypomnę, no zdają sobie doskonale sprawę, że tak jak dzisiaj powiedział któryś z komentatorów, że użycie pierwszego pocisku czy pierwszej głowicy tak naprawdę spowoduje, że druga uderzy właśnie w tego, który o tym zdecydował. W związku z tym pierwszym odwetem będą ci, którzy o tym decydowali. Więc to nie są takie proste decyzje.
Amerykanie nie obserwują zwiększonej aktywności w tym obszarze. Ja mogę przypomnieć, że to są nie tylko rakiety, to są również okręty podwodne, to są również bombowce. W związku z tym wszelkie również mobilne, kolejowe nawet wyrzutnie. W związku z tym jest to dosyć czytelne z rozpoznania satelitarnego czy z nasłuchu radioelektronicznego.
Miejmy nadzieję, że do takiej sytuacji nie dojdzie i tutaj myślę, że możemy zakończyć naszą rozmowę. Moim i Państwa gościem był pan pułkownik Marcin Faliński. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, dobranoc.
I zapraszam Państwa do subskrybowania, żeby wiedzieć nie tylko to, co się dzieje na Ukrainie, ale to, co również się w niedalekiej